Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć telewizor Philips z tabletem z systemem Android. W tym celu rozwijamy pasek szybkich ustawień i wybieramy Smart View. Na ekranie tabletu pojawiają nam się opcje Tablet, inne urządzenie oraz inne urządzenie, tablet. Ta druga opcja jest dostępna przy podłączaniu telewizorów Samsung. I teraz wybieram pierwszą opcję tablet, inne urządzenie. W tym samym czasie uruchamiam telewizor i wybieram opcję udostępnij ekran. Na telewizorze mamy dwa proste kroki, jakie należy wykonać. Aktywujemy opcję udostępniania ekranu na urządzeniu przenośnym i następnie z listy urządzeń wybieramy nasz telewizor. Po jego wybraniu tablet pyta się, czy rozpocząć projekcję za pomocą Smart View. Po kliknięciu Zacznij teraz na ekranie telewizora mamy, jakie urządzenie chce połączyć się z naszym telewizorem. Na akceptację mamy sto dwadzieścia sekund. Już po kilku sekundach nasz telewizor łączy się z tabletem. Dodatkowo tablet pyta, czy zmienić proporcję ekranu wyświetlanego materiału. Tutaj wybiorę anuluj. Jak widać na filmie, urządzenia są sparowane. Pozostało sprawdzić, czy wszystko działa. W tym celu z listy ostatnio używanych aplikacji wybieram YouTube i przykładowy filmik. Mamy oczywiście pełny widok platformy wraz ze wszystkimi opcjami, w tym z możliwością zmiany jakości wyświetlanego materiału. By wszystko działało poprawnie, telewizor i smartfon lub tablet powinny być podłączone do tej samej sieci Wi-Fi. W podobny sposób odbywa się podłączenie smartfonów z Androidem, na przykład Xiaomi z telewizorem. Tam należy wybrać opcję projekcja i zaakceptować opcję włączenia Bluetooth i Wi-Fi na naszym urządzeniu. W tym samym czasie na telewizorze wybieramy opcję udostępnij ekran. Następnie na smartfonie z listy urządzeń należy wybrać nasz telewizor, z którym chcemy sparować smartfon. W opcji udostępnij ekran na telewizorze akceptujemy nasz telefon i po chwili wszystko jest już gotowe.